To już nie jest tajemnica. Tak naprawdę traktują się Wellman i Prokop poza kamerami. Dorota Wellman i Marcin Prokop znają się niemal na wylot. Od lat prowadzą Dzień Dobry TVN, towarzysząc widzom przy porankach. Niedawno udzielili wywiadu, w którym wskazali, co sami sądzą o swojej popularności. Marcin Prokop i Dorota Wellman tworzą jeden z najbardziej rozpoznawalnych duetów w polskiej telewizji. Od lat występują na wizji Dzień Dobry TVN, a widzowie przyzwyczaili się do nich. Mimo wielu roszad w śniadaniówce w ostatnich latach Prokop i Wellman dzielnie utrzymają się w swoich stanowiskach. Marcin Prokop i Dorota Wellman o swoim fenomenie. Marcin Prokop i Dorota Wellman udzielili wywiadu dla serwisu Party, w którym opowiedzieli o swoim fenomenie. Prezenter nie chciał się jednak zgodzić z tezą reporterki, że są najbardziej lubianym duetem w Dzień Dobry TVN. Nie mam wiedzy na ten temat, czy jesteśmy ulubionym duetem widzów. Oglądalność pokazuje, że wszystkie duety są lubiane i tak naprawdę trudno takie wnioski wysnuwać, zaczął Prokop. Dziennikarz kolejno zażartował, że obydwoje są jak dinozaury, które nie zdążyły wyginąć. Wellman dodała z kolei, że tworzą niezwykle oryginalny duet. Drugiej pary, gdzie jest wielkolud i kulka obok na razie nie ma i pewnie nie będzie przy długi czas, wskazała z humorem prezenterka. Marcin Prokop i Dorota Wellman mają się czasem dość. Czy Prokop i Wellman kiedykolwiek się sobą nudzą? Prezenter szybko zbił to pytanie, twierdząc, że nie da się na nie odpowiedzieć. Choć zdarzają im się momenty, w których muszą od siebie odpocząć, tak na co dzień uwielbiają być w swoim towarzystwie. Nie, bo to jest tak, jakbyś zapytał, czy znudziła ci się pociecha, mama, rodzina. To nie jest pytanie z tej kategorii, na które można powiedzieć tak lub nie. Mamy momenty, kiedy odpoczywamy od siebie po całym roku pracy i rzadko się komunikujemy, ale robimy to specjalnie, mówił dla portalu Party Marcin Prokop. Dorota Wellman gościła jakiś czas temu w podcaście Agnieszki Woźniak-Starak, gdzie opowiedziała o relacji z Prokopem.
Wyznała, że łączy ich duża przyjaźń i kiedy robią sobie przerwy, zdarza jej się za nim zatęsknić. Ale tęsknię za Marcinem przy dłuższych przerwach, bo my sobie wszystko naprawdę, bardzo wiele rzeczy sobie przegadujemy. Życiowych, zawodowych, decyzji, które podejmujemy. Fajnie jest mieć kogoś takiego. Naprawdę, trafiło mi się jak ślepej kurze ziarno, dodała Wellman.